Hej, cześć, witajcie, z tej strony Limited, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Minecraft na trybie Hardcore. Jest to już dwudziesty odcinek i w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie kopalnię. Tak, mianowicie miałem plan od dłuższego czasu wybudować szyb, tak jakby szyb do kopalniany i potem budować od niego ścieżki, które będę doprowadzał kolejkę, w którym będziemy sobie wydobywać wszystkie itemy i będziemy transportować je do magazynów kolejką, żeby ułatwić moją pracę, niż chodzić stąd dotąd i takie tam. Oczywiście przygotowałem sobie też dużo płotków, którym chciałbym sobie tutaj ograniczyć dojście zwierzętom do mojej kolejki, czyli postawić płotki na tych cobblestone'owych dróżkach. Dobra, więc może najpierw pójdźmy spać, ponieważ jest to pierwsza podstawowa rzecz. Tutaj włączyłem czat przez przypadek. No i dobra, zejdźmy sobie na dół i pójdźmy spać, bo to jest bardzo ważne. Ja tu jeszcze... Nie, wszystkie opcje mam ustawione, więc nie powinno być lagów. Tutaj widzę, że dźwięki są, powinny być na pięćdziesiąt, żeby mnie nie zagłuszało troszeczkę, yy, ponieważ nie, chcia, nie chcę tego edytować w Camtasia Studio, ponieważ za dużo z tym roboty, ponieważ muszę jeszcze dodać ścieżkę dźwiękową, jakąś muzyczkę, którą oczywiście macie podaną w opisie filmu. Jeśli ktoś by chciał też link do pobrania, to oczywiście zrobię taki filmik i będziecie mogli sobie obczaić z mojego filmiku, gdzie można taką muzykę pobrać. Oczywiście jest to darmowy sposób, nie będę tu jakichś płatnych dawał, ponieważ płatną muzykę trzeba by było wykupić licencję, a oczywiście ta muzyka, którą ja udostępniam, jest darmowa i właśnie do takich celów yy, na filmikach. Dobra, więc może najpierw yy, poszliśmy spać, mamy jedzenie, więc zacznijmy kopać ten szyb, yy, szyb, szyb kolejkowy, znaczy szyb kopalniany. To będzie szyb pięć na pięć, czyli pięć kratek i to będzie gdzieś na wysokość, no nie wiem, jeszcze pomyślę na tym, na jakiej to będzie, na, na jaką będziemy schodzić, yy, schodzić kratkę, że tak powiem. Chyba do poziomu trzynastego, żeby to jakoś fajnie zrobić i móc wydobyć diamentu lub coś w tym stylu.
Ale okej, myślę, że dźwięk z mikrofonu jest całkiem spoko. Tutaj się mikrofon na szczęście nie trzęsie mi, ponieważ przed chwilą miałem takie problemy, że jak lekko dotknąłem statywu, to mikrofon się od razu tak trząsł. I już się z tym uporałem, postawiłem kolejną nóżkę. Dobra, jakby co, to, to, to wszystko będzie znajdować się w tym miejscu, więc teraz musimy sobie y, zrobić tak owy plan, że tak powiem. Dobra, tu stawiamy jeden klocek i to jest raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tu jest piąty klocek, więc tu trzeba to postawić, żeby to raz, dwa, trzy, cztery. To nie musi być tak. To musi być o tak. Dobra. Jest pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, o to mi właśnie chodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj stawiamy klocek. I tak samo tutaj. Źle. No, tak jak myślałem. Dobra, jeszcze tutaj ciach. No i mamy. To będzie takiej wielkości to. Czyli raz, dwa, trzy, pięć na pięć. Tak, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, więc zacznijmy kopać to po prostu. Chciałem zrobić jakąś modyfikację. Assembly mod ma taką możliwość, Buildcraft, żeby to po prostu kopało. Lecz się nie udało tego wgrać i po prostu będziemy musieli sami kopać. Oczywiście też wyjście będziemy musieli sami zrobić.
Facebook dot com slash E dot hip hop, Twitter dot com slash
Może najpierw ja stąd wyjdę na chwilkę i po prostu tu zaraz wrócę, ponieważ muszę odłożyć te płotki, które mam tutaj.
And um, three thirty-two P M on Thursday, March seventeenth.
Więc przydałoby się ściąć jakoś drze- jakieś drzewko i zbudować z tego drzewka
And I haven't even had a drink yet today. This is, this is stupid. Uh, uh, let's see here.
skrzynkę i do skrzynki wrzucić te wszystkie itemy, które aktualnie mam w moim
West Virginia University advances in N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six. Okay, congratulations, forty-one minutes ago.
ekwipunku.
Let's see, is there anything a little more recent?
Dobra.
Is there anything? This is, this is the, this is the proof of life.
Kurde, ale tych itemów tutaj będzie całkiem sporo.
This is when I hold up the newspaper.
Postawmy sobie tu na razie ciach,
You know, I was supposed to be doing paperwork all day today.
ciach. Okej, starczyło nam tego drewna.
Barker's gonna be pissed. But instead I made a song.
Postawmy taką podwójną skrzynię.
Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the, for the song.
I teraz wszystkie materiały, czyli cały cobblestone,
I should record that out in like a church or something.
te wszystkie płotki, ciach, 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 to, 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 dobra, to już zostawiamy wszystko.
So, uh, anyway, so I'll see you guys later. We'll see you. Take care.
I teraz przyda nam się jeszcze ten kilof, jedzonko tutaj, to odstawiamy, dirt dajemy sobie tu, żebyśmy mogli jak coś wyjść. Więc udajemy się do kopania. Miałem też inny plan na ten odcinek, ale postanowiłem, że właśnie takie coś zrobimy, a nie to, co chciałem zrobić, czyli budować tam kolejkę do tego domku. Tam oczywiście ten, droga do domku jest już zrobiona, mogę wam to zaraz pokazać. Oczywiście będziemy kopać tym podstawowym kilofem, ponieważ nie chcę inspektora e, jakoś tutaj bardzo zranić i go potem reperować. Po prostu chcę, żebyśmy Kopali tym normalnym, dobra, więc tym normalnym kilofem, o, tak to chciałem ująć. Tutaj widzę, że będą lekkie problemy z gravelem, jak gdyby, gdyby coś spadało, ale okej. Sorry, musiałem popatrzeć w drugą stronę i dlatego tak przez chwilę słyszeliście taki głupi dźwięk, ale okej. Dobra, więc może my najpierw stąd wyjdźmy jakoś, tak postawmy sobie tutaj schodki i pójdźmy jeszcze raz po te nasze płotki, bo chcę ogrodzić ten teren budowy, żeby nam żadne moby nie wchodziły na pole. A może tak, nie no, hardcore jest, więc tu nie da się wyłączyć tej opcji.
And um, it's three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet today.
E, posz, posz, segregacja, o tak, jest pod klawiszem R, dobra.
Um, uh, let's see here. West Virginia University advances in the N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Więc teraz od tego płotka robimy takie coś. Ciach, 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 ciach.
Okay, congratulations, forty-one minutes ago. Let's see, is there anything a little more recent?
Ciach, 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 ciach.
Is there anything? This is, this is the, this is the proof of life.
Ciach, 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 ciach.
This is when I hold up the newspaper.
No i źle to wszystko zrobiłem, moi drodzy.
You know, I was supposed to be doing paperwork all day today.
Źle. Więc jeszcze raz.
Barker's gonna be pissed.
Ciach. Musimy to wszystko zepsuć, ponieważ musi być za tym.
But instead I made a song. Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the, for the sample.
Tak jak tam jest zrobione.
Here she recorded that album in like a church or something.
Żeby tu jedna kratka wolnego było.
So, uh, anyway, so I'll see you guys later.
Więc tu dajemy to.
We'll see you. Take care. three thirty-two p m on Thursday, March seventeenth, and I haven't even had a drink yet today. This is, this is stupid. Um, uh, let's see here. West Virginia University advances in the N C double A bracket past Clemson, eighty-four seventy-six.
Okej, mamy to gotowe. Wszystko jest całkiem spoczko.
Okay, congratulations, forty-one minutes ago.
Teraz wystarczy tam wejść.
Let's see, is there anything a little more recent?
Oczywiście zamurujmy to tym sposobem.
Is there anything? This is, this is the, this is the proof of life.
No i tam wbijamy. O, widzicie, jak szybko od razu pokrył się nasz e, dirt e, tą trawą.
The newspaper. You know, I was supposed to be doing paperwork all day today. Barker's gonna be pissed.
No, naprawdę szybko. Postawiłem te dwa klocki, obłożyłem to tam z tymi płotkami, żeby nam moby jakie, jakiekolwiek, które się wygenerują tam, e, może jeszcze tam wbijmy.
But instead I made a song. Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the, for the sample. Here she recorded that album like a church or something. So, uh, anyway, so I'll see you guys later.
E, postawmy wokół tego jakieś pochodnie, ciach, tutaj na tych blokach e, z cobblestone'u, które oznaczają, że tutaj jest teren budowy, tutaj ciach,
We'll see you. Take care. But instead I made a song. Oh, and shout out to uh, P J Harvey for the, for the sample. Here she recorded that album like a church or something.
ciach, hop,
So, uh, anyway, so I'll see you guys later.
hop, hop. Ok, i to nawet fajnie wygląda.
We'll see you.
Niech to będzie tak oświetlone.
Take care.
<clears throat> Sorry, musiałem tak zrobić, ponieważ trudno mi mówić w ten sposób, ale okej.
So I'll see you guys later.
Okay. Dalej kopiemy sobie to w dół. Jesteśmy na którym poziomie F trzy i jesteśmy na poziomie pięćdziesiątym dziewiątym, czyli do trzynastego. No to mamy troszeczkę pracy, więc bierzemy się za robotę i ja przez ten czas może wpuszczę wam jakąś muzyczkę i to po prostu przyspieszę lub wybiorę wersję taką, że będę coś mówił, zajmę się jakimś tematem, który jest teraz obecny na całym świecie. Może Ukrainą się nie będziemy zajmować, bo to jest bardziej temat na audiologa, które niebawem zostaną przygotowane. Tak, moje tematy, a mianowicie Znaczy ten odcinek, e, powiem wam, że jest nagrywany trzeciego marca i pewnie zobaczycie to około dwudziestego, więc Ukraina już pewnie będzie miała tam inne, więc ja wolę o tym nie mówić, e, ponieważ e, trochę to nie będzie zbieżne z tym, co ja mówiłem. Ale okej, wracając do całego Minecrafta, no to tak, pierwszą informacją, która jest taka bardzo ważna, no to oczywiście to, że seria ta zmienia, zmieniają się dni dodawania odcinków. Od teraz w sobotę i w niedzielę ukażą się odcinki Minecraft Hardcore oraz środa, czyli dochodzi nam jeden dzień, w którym ja będę udostępniał wam y, odcinek z Hardcora, czyli trzy odcinki będę starał się na tydzień wrzucić, żebyście mogli co oglądać przez weekend oraz przez w środę, przez ten środkowy dzień tygodnia, że tak powiem, ponieważ środa no to tak jakby środkowy dzień, że jest dwa dni do weekendu. Okej. My tu sobie kopiemy, no i ta informacja jest taka bardzo ważna i oczywiście grafik zostanie podany w oddzielnym filmiku, lecz ten filmik jeszcze muszę przygotować. Na razie e, mam nagrany ten tylko do dziewiętnastego odcinka, teraz nagrywam dwudziesty. Myślę, że dziewiętnasty odcinek wstawiony jest, ponieważ ja mówię to z wyprzedzeniem, że ja mam dużo odcinków nagranych z wyprzedzeniem, żeby to po, po prostu to potem pododawać, porenderować i mieć czas na nagrywanie dalszych odcinków i mieć potem czas dla, troszeczkę dla siebie. Tak wam powiem. Tak pewnie większość youtuberów robi. Dobra, jesteśmy na pięćdziesiątym drugim poziomie i nawet sprawnie nam to idzie, to kopanie całe. E, tutaj musimy pozbyć się tego gravelu, ponieważ on będzie w przyszłości nam przeszkadzał, więc od razu go e, skasujemy. Może tutaj to też skasujemy. Dobra, skasowaliśmy to w miarę. Tutaj jeszcze by się przydało, bo to potem będzie na łebek nasz, na naszą głowę spadać. Ale okej, mniejsza o to. Teraz musimy tutaj sobie odgraniczyć to, że to powinno być pięć na pięć, a nie na ileś tam. Więc kopiemy dalej. Czy ja tu coś zrobię z tą windą? No właśnie mam pomysł zrobić windę z pistonów, lecz to będzie bardzo kosztowne i cały pomysł może nie wypalić, więc postaram się zrobić wodną windę. Tak, ten bóg, co się wpływa i to tak szybko fajnie działa z e, wodą i potem daje się tabliczki i kładzie się na to blok wody.
czy jak to tam się nazywa, po prostu wylewa się wodę i to fajnie szybko można spłynąć oraz wpłynąć, znaczy do góry, się przetransportować. Więc taki będzie mój plan na razie na tą rzecz, a dokładnie chodzi mi o to, żeby to po prostu wykopać i na samym dole zrobić tam wielkie bardzo pomieszczenie, żeby móc wydobywać itemy. Znaczy nie itemy, tylko surowce takie jak żelazo, diamenty oraz i tak dalej. Może my sobie tu postawmy teraz pochodnie w trzech miejscach, albo w czterech, żeby było to dookoła i fajnie nam oświetlało. Myślę, że tu żadne moby nam nie będą spadały na głowę, ponieważ tam jest e, zrobione zabudowanie i to raczej nie powinno sprawiać problemów. E, tak. E, pewnie z chęcią byście posłuchali mnie lub e, coś w tym stylu w audiologii, w którym będę wypowiadał się na temat filmu, który niebawem powstanie. Będzie to film przez Warner Bros. Wyprodukowany, taka będzie produkcja, a mianowicie będzie to film o Minecraft i, ona, i ten film o Minecrafcie trafi do kin, więc to będzie coś niesamowitego dla fanów tej oto gry, między innymi dla Pingwina, Reziego i tych innych osób. Mam na myśli tych bardziej sławniejszych youtuberów niż tych, co są. Na przykład ja nie jestem fanem Minecrafta, więc ja na ten film raczej nie pójdę, nie będę wydawał sobie na to kasy, chociaż obejrzę to jako normalny użytkownik na zaluka, jak się pojawi to po trzech czterech miesiącach lub nawet wcześniej. Więc taka jest moja opinia i ja tu nie będę szedł na ten film. Myślę, że większość z was na to pójdzie, ponieważ e, lubicie Minecrafta i pewnie go e, chcielibyście zobaczyć taki film. Oczywiście cała produkcja będzie zrobiona to bardzo realnie, czyli nie będzie to animo... O, sorry, walnąłem w statyw, więc mogą być tu jakieś szumy. Yy, ale okej, wracając do filmu o Minecrafcie. Cała produkcja będzie w świecie realnym, czyli będą to główne postacie, yy, prawdziwe postacie, czyli człowiek. Yy, aktorów jeszcze nie podano, ale jeśli yy, podadzą yy, twórcy filmu, twórcą filmu będzie jakiś tam Amerykanin czy Anglik, który stworzył yy, przygodę z Lego, czyli Lego Przygodę lub coś w tym stylu, taki film powstał.
Jeśli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu, od tego są właśnie komentarze, a nie tutaj spinać się, że on mówi nieprawdę, więc od tego służy komentarz, żebyście napisali, czy ja mówię prawdę, czy nie. Ale dobra. No jak widać jesteśmy na poziomie yy, czterdziestym trzecim, tak. I wracając do naszego filmu, będzie to w świecie realnym. Nie wiadomo, jak oni to jeszcze zrobią, dopiero są wstępne plany, że taki film powstanie i niebawem ukaże się w kinach. Do ty wydania tego filmu jeszcze nie widziałem, ale jeśli się ukaże, to nagram o tym audiolog, w którym będę głównie na ten temat mówił, czyli o filmie całego Minecrafta. Dobra, jest już piętnasta minuta odcinka, my sobie cały czas kopiemy, więc to taki luźny odcineczek, jak widać nie mamy zbytnio dużo obowiązków. I miałem wam też pokazać tą naszą kolejkę, czyli drogę do, do nowego domku. Oczywiście domek nie jest zrobiony, na razie tam są tylko podstawy, że tak powiem, więc może my wydostajmy się z tego pomieszczenia na górę i oczywiście spotkają nas z nami się slajmy, które już słychać, bo by tam jakieś spadły, tam spadły na sam dół. To będzie też dobry mob grinder. Wow, wow, wow. Nie, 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 nie. Nie, uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy. Uciekamy, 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 bo zaraz zginiemy. Yy, no, zrobili nam niezłą rozpierduchę, moi drodzy widzowie. I gdzie jest nasza... O, tam jest, dobra. Tam, tam się, tam ruszamy. Ruszamy do naszej chatki. O, uzbrojony... Jaki zombie, o lol. Z chęcią bym go zabił, ale wolę się wynosić do mojej chatki. Oczywiście tutaj muszę wszystko poblokować i oświetlić w jakiś sposób, żeby te moby się nie generowały tak dużo. Zjedzmy sobie chlebek, bo straciłem dużo życia. A, znaczy troszeczkę życia, jedno serduszko. Ale okej. Dobra, pójdźmy teraz spać, niech te moby się tam wszystkie spalą. Creepery dobijemy z miecza naszego, który jest chyba, to jest diamentowy miecz, ale okej. Dobra, idziemy spać. Myślę, że żaden mob nam nie wbije tutaj. Oby. Okej. I teraz miałem wam pokazać naszą kolejkę, więc przydałoby się wziąć ten wózeczek tam z góry i po prostu wyruszyć yy, drogą w tamtą stronę. O kurde, ten zombie to jednak przyszedł. I co, co dostaliśmy? Dostaliśmy Leather Tunic. Tunika dostaliśmy z Protection jeden. Protekcja jeden, czy jak to tam się zwie. Tam widzimy, widzę szkieleta. Pewnie też go zauważyliście, bo to takie... Tak będzie szybciej.
Szkielet, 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 szkielet. On jest bardzo zły. Czemu jestem cały czas głodny? Może dlatego, że jak walczę, to po prostu ten wskaźnik jedzenia szybko ten spada. Może przez to też tak szybko ginę. <laughs> Nie no, nie o to w tym chodzi. Okej, gdzie mamy Minecarta? Minecarta mamy tutaj. Chodź tu, slajmie. Ajajaj. Dobra, zabijmy je. Przydają się slime bale. Slime bale są bardzo ważne i one się zawsze przydadzą. A my tu sobie to zreperujmy w jakiś sposób. No, zepsuli nam całkiem sporo. Dobrze, że tam nie spadłem, bo bym się akurat zabił od razu, więc to jest bardzo ryzykowne budować w nocy. Więc gdy będzie noc, ja się po prostu będę stąd wynosił do mojego domku i w którym będę sobie spał. Mam nadzieję, że tu zrobię jakąś, jakiś obok domek taki letniskowy, żebym akurat wychodził z tego pomieszczenia i udawał się od razu spać. A teraz miałem wam pokazać na sam koniec odcinka dwudziestego. Jakiś on nie był bardzo specjalny. Po prostu zacząłem nowy projekt, e, projekt, a mianowicie te, ten szyb, w którym będziemy sobie kopać i kopać i kopać i wydobywać i to wszystko. A potem doprowadzimy tam kolejkę i będziemy po prostu z magazynu z dołu wywozić wszystkie itemy. Taki będzie plan początkowy. Dobra, więc my sobie tam jedziemy. Ja teraz ściszę do jednego procent, żeby było cokolwiek słychać, a ja teraz zostawiam was w chwili muzyczki. Oczywiście dźwięk z Minecrafta się teraz ćwiczy oraz ja. No i jak dojedziemy, to wam tam kilka rzeczy powiem o tym domku. Oczywiście trasa nie jest do końca zrobiona, znaczy tory nie są do końca położone, tylko został położony cobblestone, czyli ścieżka. Więc ja teraz was zostawiam, słuchajcie sobie i oglądajcie te niesamowite widoki. Dobra, to nie trwało tak długo. Mam nadzieję, że przez tą chwilę jakąś zobaczyliście to, co dokończyłem, a jest to mianowicie ten domek. To zadaszenie zrobiłem to po prostu przed chwilą, przed odcinkiem jeszcze. Jak widać, to tak wygląda i nie mam zamiaru tego zmieniać. Jest to nierówne, ponieważ tu są cztery, a tu są trzy. No i to niech to tak zostanie, ponieważ tu będzie druga, druga zajezdnia, że tak powiem. A my teraz udajemy się z, z buta, tak, że tak powiem, do naszego domku. Oczywiście tu nie są zrobione to jeszcze to. E, mam nadzieję, że w przyszłości to jakoś wykonam. Na razie jest po prostu położone trzy kratki i realistyka jeszcze nie jest zrobiona, więc ten port, e, ta cała trasa wisi tak jakby i realistykę dodam dopiero potem. E, I teraz udajemy się w tamto miejsce.
Mhm, bardzo ciekawe. Nic nie widać, ale zaraz ukaże się coś specjalnego. No i jak widzicie, tutaj jest to, yy, to są te cztery z drewna zrobione, yy, tego fajnego drewna i tam się zeskakuje, tam jest woda i tam na razie nie będę schodził, ponieważ tam jest coś specjalnego właśnie na trzydziesty odcinek, czyli na zakończenie, na zakończenie serii to robione. Więc to tyle na dzisiaj. Zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oceniania tego filmu oraz innych. Zostawcie łapkę w górę, jeśli można by było prosić. Ja jestem Limited, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oceniania filmu oraz go skomentowania. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Widzimy się w dwudziestym pierwszym odcinku serii Let's Play Minecraft na trybie Hardcore. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!